Pierwszego marca skład Kolei Dolnośląskich wyruszył z Wrocławia do Przemyśla. Tam z miejscowego dworca odebrał uchodźców z Ukrainy, głównie matki z dziećmi oraz osoby starsze. Pociąg do stolicy naszego województwa wrócił następnego dnia o piątej trzydzieści rano.
W poniedziałek w środku nocy otrzymaliśmy informację, że konieczny jest pociąg. Pani wojewoda podkarpacka dzwoniła, obrazując nam jakby liczby, które tych osób, które tam przyjeżdżają. To byli akurat w tamtym momencie w dużej mierze uchodźcy z Odessy, przede wszystkim kobiety z dziećmi. W ciągu kilku godzin od samego rana udało nam się dzięki dobrym kontaktom też z Ministerstwem Infrastruktury zorganizować wyjazd tego pociągu. Znaleźliśmy ochotników, którzy chcieli pojechać, zarówno urzędników, jak i kolejarzy.
Pociąg Kolei Dolnośląskich przywiózł ponad czterysta dwadzieścia potrzebujących, zmęczonych i przerażonych wojną Ukraińców.
No, wiele rozmów, które oczywiście są, są, są no, trudne, wzruszające, na pewno zostaną przez, przeze mnie, przez współpracowników zapamiętane do końca życia. Wiele słów, to też przekazuję przede wszystkim Państwu, widzom, wiele słów podziękowań, takich od serca, czasami okraszonych łzami, za to, co robimy dla, dla, dla to, co naród polski robi dla, dla Ukrainy, dla tych wszystkich, którzy uciekają.
Jak się okazuje, przejazd Kolei Dolnośląskich stał się wzorem do naśladowania.
I już mamy sygnały, że, że był to transport zorganizowany dobrze, że być może będą kolejne potrzeby. Jeszcze wczoraj rozmawiałem z jednym z marszałków z innych województw, który podpytywał, w jaki sposób to organizowaliśmy, prosił o kontakty, dlatego że inne województwa też mają zamiar wysyłać swoje pociągi.
Wicemarszałek Grzegorz Macko potwierdził w rozmowie z nami, że bezpłatne przejazdy kolejami dolnośląskimi dla obywateli Ukrainy nie zakończą się szóstego marca. Władze województwa planują je wydłużyć.